Gmina Nowy Targ w bieżącym roku 2021 wymieni rekordową na Podhalu ilość kotłów. Ponad 250 kotłów przyczyni się znacząco do poprawy jakości powietrza na terenie naszej gminy. Łączymy tutaj dwa programy. Duży program OZE, o którym już niejednokrotnie Państwu przekazywaliśmy informacje, w ramach którego zostaną wymienione kotły na biomasę, będzie zainstalowana fotowoltaika, solary oraz pompy ciepła. I tutaj w ramach tego projektu na terenie gminy wiejskiej Nowy Targ zostanie wymienionych 138 kotłów na pelet. Ta wymiana jest już w trakcie, praktycznie się kończy. Zostało jeszcze około 15 kotłów do zainstalowania, pozostałe kotły już są zainstalowane u naszych mieszkańców. Natomiast zaczęliśmy realizację dzięki decyzji Rady Gminy nowego programu naszego gminnego, gdzie dopłacamy mieszkańcom 7 tysięcy złotych do wymiany kotła i w ramach tego programu po ogłoszeniu naboru i jego zakończeniu, który trwał w kwietniu, zostało złożonych ponad 115 wniosków. Wszystkie przyjęliśmy do realizacji i w związku z tym będzie to drugi element naszych działań w zakresie poprawy jakości powietrza na terenie gminy wiejskiej Nowy Targ. Tutaj również bardzo duże zainteresowanie mieszkańców, w związku z tym na ostatniej sesji Rady Gminy została zwiększona kwota na realizację tego programu i zrealizujemy wszystkie wnioski mieszkańców. Dzięki temu wymienimy, tak jak już mówiłem, rekordową ilość kotłów, bo to jest ponad 250 kotłów. Żaden z podhalańskich samorządów takiej ilości jeszcze nigdy nie wymieniał. My również cieszymy się z tego i to też jest nasza odpowiedź na głosy, postulaty różnych środowisk, ale też zarzuty, które były kierowane w naszym kierunku również przez Nowotarski Alarm Smogowy, gmina Nowy Targ i partnerów z innych samorządów, że nie czynimy wystarczających działań w zakresie poprawy jakości powietrza. Działamy, nie mówimy i dzisiaj to pokazujemy. Taka duża ilość kotłów, program gminny, który będzie programem wieloletnim, w następnych latach będzie pomagał mieszkańcom w procesie wymiany kotłów. Myślę, że to jest ważny element zmierzający do poprawy jakości powietrza na terenie naszej gminy. Dodatkowo zainstalowaliśmy już w ubiegłym roku prawie wszystkie miejscowościach gminy czujniki jakości powietrza. Głównie to są tak zwane ekosłupki, które są zlokalizowane przy naszych szkołach, ale to są również w kilku miejscowościach czujniki Early. One pokazują jakość powietrza, pełnią funkcję edukacyjną, no i dzięki temu widzimy, jak to wygląda i to też wspomaga i naszego ekodoradcę, ale też dyrektorów szkół, nauczycieli w procesie edukacji dotyczącej poprawy jakości powietrza.
Program gminny to jest prawie 800 tysięcy złotych, które przeznaczamy z budżetu gminy na wymianę kotłów. Środki europejskie, wiadomo, są dużo większe, które pozyskaliśmy na ten cel. Na samą wymianę kotłów to jest 3 miliony złotych, ale do tego dochodzą oczywiście ogniwa fotowoltaiczne, pompy ciepła i kolektory słoneczne. W ramach tego projektu wymienimy czy zainstalujemy mieszkańcom 613 zestawów fotowoltaicznych, 147 pomp ciepła i 459 kolektorów słonecznych z wysokim 60% dofinansowaniem i w bardzo dobrych cenach. Natomiast w ramach programu gminnego, który uruchomiliśmy i który będzie kontynuowany w latach następnych, wymienimy, tak jak mówiłem, 115 kotłów w tym roku, czyli wszystkie wnioski, które złożyli nasi mieszkańcy, 9 pomp ciepła, 26 kotłów gazowych, 4 kotły elektryczne, 13 kotłów na zgazowanie drewna i 59 kotłów na pelet. Myślę, że to są bardzo istotne kwestie, które warto poruszyć. Co prawda zima się już skończyła, natomiast wiadomo, że trwa przygotowanie do kolejnego sezonu grzewczego, a to jest kolejny krok po programie solarnym, po programie fotowoltaicznym i też po wymianie kotłów, które realizowali w ramach MRPO, który przyczyni się do poprawy jakości powietrza na terenie naszej gminy.
Kilka lat temu skorzystaliśmy z projektu gminnego i założyliśmy solary, z czego bardzo jesteśmy zadowoleni, ponieważ w okresie letnim praktycznie nie musieliśmy, tak jak w tamtym roku, w ogóle dogrzewać wody dla naszych celów użytkowych. W tym roku skorzystaliśmy z następnego projektu, to znaczy się założyliśmy piec na pelet, wymieniliśmy kotłownię węglową na peletową, z czego jesteśmy też zadowoleni, ponieważ już w okresie zimowym sprawdziło się to ogrzewanie, jest o wiele nam łatwiej, wygodniej, czyściej. Myślę, że nasze środowisko też na tym korzysta. Jeśli chodzi o aspekt ekonomiczny, myślę, że jest to porównywalne w kosztach. Nawet jeśli chodzi o grzanie wodą, o solary, to na pewno wychodzi nam to dużo taniej, bo często dogrzewaliśmy prądem. W tej chwili jeszcze czekamy na następny. <laughs> Będziemy korzystać z następnego projektu w tym samym pakiecie, to znaczy się zakładać będziemy panele fotowoltaiczne, z czego znowu będziemy korzystać z taniego prądu.